Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana. Dzisiaj, moi drodzy, zapraszam Was na filmik, w którym mam nadzieję, że znajdziecie trochę motywacji do sprzątania. I zaczynamy od salonu, który przed sprzątaniem wygląda właśnie tak.
I can feel the heat is rising, and that beat is hypnotizing.
W pierwszej kolejności wynieśliśmy wszystkie rzeczy, które nie powinny się w salonie znajdować. I tutaj, jak widzicie, miałam fantastycznego pomocnika. Aha, i tutaj jak <laughs> ścierałam ten stół, niestety nie zobaczyłam, że bok jest pociapany. Także dopiero przy montażu filmiku tak naprawdę zorientowałam się, więc no już stół jest doczyszczony tak jak trzeba. Następnie przeszliśmy na drugą część pokoju. Narzuty wynieśliśmy do prania i tutaj, jak widzicie, no naprawdę był bardzo zaangażowany mój synek. Rzeczy wyprane, przeniósł do suszarki i nastawiamy pranie narzut.
Shine a little tonight.
I tutaj klocki też również stwierdził, że sam musi wynieść, a ja zabrałam się za porządkowanie kominka. I o ile stół i parapety wytarłam tylko zwilżoną ściereczką z mikrofibry, to tutaj na kominku użyłam swojego uniwersalnego płynu, czyli łyżeczka mydła kastylijskiego na szklankę wody, ponieważ mam wrażenie, że jeśli popsikam, to ten pył tak się z tego kominka nie unosi. Ale to jest tylko takie moje wrażenie, nie wiem, czy mam rację. Następnie wzięłam się za usuwanie sierści z narożnika. No i jak widzicie, niestety mały wypadek. Rączka mi się ułamała. Nie wiem, czy będzie potem mimo sklejenia dobrze działała, ale no zobaczymy. I wzięłam się za odkurzanie.
Come on, shine, shine a little tonight. Let's get louder, come on, lose control. Ain't no limit while we go for bold. We can shine, shine a little tonight. Shine a little tonight. Shine a little tonight.
Następnie przetarłam podłogę i tutaj również użyłam sobie uniwersalnego płynu.
Shine, we can shine, shine a little tonight. We could shine, we could shine, we could shine, shine a little tonight. Oh.
Shine a little tonight.
Jak widzicie, salon prezentuje się tak. Różnica wydaje mi się dość duża. Takie sprzątanie, szczerze powiedziawszy, to zajęło mi chyba 20 minut, nawet niecałe. Ale to jest tak naprawdę orientacyjnie. Teraz, gdy będę coś sprzątała, postaram się już patrzeć, ile to mi dokładnie zajmuje. I zabrałam się za łazienkę. Tutaj nie ma jakiejś takiej wielkiej tragedii, ponieważ jak wiecie, ja od razu wszystko odkładam na miejsce. Tutaj mam nadzieję, że jest dobrze widoczne, że to lustro jest trochę pociapane. I najpierw spsikałam sobie wannę, umywalkę, jak również toaletę. I tutaj użyłam sobie mieszanki octu z płynem do mycia naczyń w proporcji pół na pół. I tutaj ja wiem, że wiele osób mi napisze, że powinnam używać rękawiczek. Po pierwsze, <laughs> bardzo nie lubię, a po drugie, jeśli sprząta się i czyści coś codziennie, to uwierzcie mi, naprawdę, nawet idąc do sklepu macie do czynienia z większą ilością bakterii niż ja myjąc swoją toaletę. Umyłam lustro i do mycia również użyłam ściereczki z mikrofibry, z tą różnicą, że nie moczyłam jej, tylko spsikałam sobie lustro czystą wodą, ja akurat miałam destylowaną i suchą ściereczką przetarłam. Na koniec jeszcze podłoga i tak łazienka prezentuje się po, no tutaj jakiejś wielkiej różnicy nie ma. I tutaj taka mała aktualizacja, jeżeli chodzi o pralnię. Jeżeli ktoś nie widział mojej metamorfozy, to zapraszam oczywiście. W każdym bądź razie chciałam Wam pokazać, że zamiast tych takich szarych worków, w których trzymałam brudne rzeczy, to zakupiłam sobie taki właśnie trzyczęściowy, w sumie trójdzielony. I tutaj bardzo dziękuję dziewczynom na grupie, które mi to podpowiedziały, a w szczególności Kasi. I powiem Wam, że o ile jakoś tamte poprzednie całkiem ładnie wyglądały, jednak były takie, jak ja to mówię, lecące.
A ten jednak będzie dużo stabilniejszy. I mimo że dokupiłam te nowe, to i tak dwa będą dalej wykorzystywane w pralni. W zasadzie teraz został mi jeden taki na zbyciu, ale pewnie niedługo znajdę dla niego miejsce. I tak prezentuje się złożony kosz. I od razu wszystko przerzuciłam. Wcześniej, jeśli pamiętaliście, miałam trzy te worki. Był worek z białym, z kolorowym i z czarnym. Teraz będzie tutaj czarne, jasne i ciemny kolor.
This could be magical.
I jak widzicie, no naprawdę dużo, dużo stabilniej to stoi. A po drugiej stronie są dwa te worki starsze. W jednym są białe rzeczy, a w drugim ręczniki i pościel. Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.